Marvel Rivals idzie śladem Stellar Blade'a. Krzykacze narzekają na ładne kobiety, a gra odnosi sukces. <laughs> Nice. Ja lubię ładne kobiety w grach, więc...
Czasach kobiety w tworach popkultury są zbyt ładne, przeseksualizowane? No nie wiem, skąd ten strach, skąd ta obawa o to, że w jakimś dziele, filmie, serialu, a w szczególności grze, kobieta może być zbyt ładnie, zbyt pięknie przedstawiona.
Tak, pierniczko.
What can men do against such reckless hate?
Pamiętacie może przypadek Stellar Blade, który omawialiśmy na kanale dość szeroko, było o tym kilka filmów i tam podkreślaliśmy, że no niektórym środowiskom nie pasuje to, że w tej grze od Shift Up Eve, główna
Mhm. Oj, pamiętam. Ładna graficzka była. Ładna graficzka, ładne przebitki. Ładna, ładna. Ładne niebo było.
bohaterka, jest zbyt ładna i tam padały oskarżenia o to, że twórcy nigdy nie widzieli kobiety, że prawdziwe kobiety to w ogóle tak nie wyglądają, że to jest niemożliwe, żeby w grze właśnie tak ją mogli zaprezentować. Prym w tym wiedli oczywiście redaktorzy IGN, takiego portalu, który zazwyczaj ma jakieś problemy z takimi rzeczami, które są zbyt konserwatywne, a piękne kobiety można chyba za takie uznać.
Mhm. Tak, skupiam się.
Ale szybko zostali zdeptani, bo jak się okazało, do gry wszedł prezes, szef Shift Up Corporation i on tam dość jasno powiedział, no tak, jest ładna, bo dokładnie o to nam chodziło.
Kobieta!
Szczerze mówiąc, kiedy gram w grę, chciałbym zobaczyć kogoś, kto wygląda lepiej niż ja.
<laughs>
Tego właśnie chcę. Nie chcę widzieć czegoś normalnego.
Dziękuję!
Chcę zobaczyć coś bardziej idealnego.
Mam to samo.
Myślę, że to bardzo ważne w rozrywce. To w końcu rozrywka skierowana do dorosłych. Jeśli chodzi o projekt, zwróciliśmy szczególną uwagę na tył postaci, ponieważ gracz zawsze jest zwrócony do tyłu postaci podczas gry.
Oho. Co gdzie?
To jest to, co widzą najczęściej, więc pomyśleliśmy, że jest to bardzo ważne. Ba, do gry wkroczył nawet koreański oddział Maxima,
Ale była też ta grawitacja cycków, także postarali się również o przód. Postarali się.
który wypuścił taki film właśnie z aktorką, z modelką, która była pierwowzorem dla Eve, który sprzedał się w milionach oczywiście egzemplarzy i pokazał, hej, to jest prawdziwa kobieta, zobaczcie, jak ona wygląda, i właśnie na jej modelu budowaliśmy Eve w grze.
Pikna. Hold the door!
No i jak można się było spodziewać, wszyscy ci krzykacze poszli do kąta, a Stellar Blade odniósł naprawdę spory sukces i nie tylko dlatego, że Eve była ładną bohaterką, ale dlatego, że Stellar Blade oferował także całkiem ciekawą rozgrywkę, fabularnie był naprawdę dobry, no i to zostało także docenione.
Cześć, dama, dzień dobry. Ta. <laughs>
I wydawało się, że przynajmniej na jakiś czas będzie cisza i spokój, ale przy okazji Marvel Rivals znowu rozpętało się piekło.
Z graczami, którzy nie lubią cycków, niech nie grają. +1, podpisuję się pod tym. Jak ci się coś w grze nie podoba, to kto ci każe grać?
Go.
No a jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to taka freeplayowa strzelanka bazująca na postaciach z komiksów Marvela. Przepis na sukces wydawał się być oczywisty, ale chyba nawet to, co się wydarzyło, przerosło twórców. O tym oczywiście za chwilę, ale pierwsze skojarzenie, jakie mi się pojawiło z Marvel Rivals, to było oczywiście takie bardzo overwatchowe i co ciekawe, nawet afera przy okazji obu gier jest dość podobna, bo jak pamiętacie, Blizzard musiał się swego czasu bardzo gęsto tłumaczyć z tego, że w jednej ze scen, tam było chyba po jakimś wygranym meczu, po jakiejś takiej zwycięskiej opcji, Tracer miała taką pozę, że eksponowała tyłek, no to oczywiście się nie spotkało, Blizzard znalazł się na celowniku i finalnie tą scenę musiał zmienić.
Bułeczki. Cześć, Rolek. <clears throat> Przepraszam.
W przypadku Marvel Rivals tak
Nie musiał. Nie musiał. To nieprawda, nie musiał.
wielkiej burzy jeszcze nie ma, ale już pojawiają się pierwsze pierwiosnki tego, że za chwilę znajdą się środowiska, które będą nawoływać do bojkotu. A o co chodzi? No chodzi o to, że niektórym nie podoba się, że w grze postacie kobiece
Dokładnie tak. Dlatego Blizzard upadł. Dokładnie tak. Ogólnie się tak zastanawiam, te rzeczy, które już w sumie sobie upadły, to bardzo przypominały właśnie tych superbohaterów i w ogóle. Ja mam takie dziwne wrażenie, że firmy robiące tego typu gry właśnie idą w stronę tych superbohaterów i myślą, że to się na pewno sprzeda. Bo, nie wiem, Marvel się sprzedał, nie? Tego typu rzeczy. Tylko Marvel budował swoją markę, w sumie to różne marki, przez 30 lat. Jak nie więcej. Jakby oni myślą, że to się dzieje tak o, pstryknięcie palców, wymyślisz superbohatera i będzie wszystko zajebiście. No nie. To tak nie działa. Oni nad tym pracowali przez lata i dzięki temu teraz, robiąc też dobre rzeczy, ale nie wiem, czy wszystkie, bo nie jestem trochę na aktualnościach, że tak powiem, jeśli o to chodzi. Marvel pod 100 lat już podchodzi, już ponad 80. No właśnie, ile to jest czasu? I oni tyle czasu budowali swoje marki, bo każdy bohater w zasadzie jest osobną marką albo grupa bohaterów, prawda? I no kurde, bez jaj, a oni sobie robią, z dupy robi sobie jakiś deweloper grę z superbohaterami i myśli, że będzie kokosy zbijał, tak jak Marvel. No, to jest nielogiczne, to jest głupie myślenie, strasznie. Założenie 1939, ale najpierw były komiksy, później były bajki i dopiero później chyba były filmy i gry, nie? Coś takiego. Tamte gierki, no to skok na kasę był, but to play.
To play plus Battle Passy plus DLC-ki? Oczywiście, że tak, Rolek. Tylko jaki brak wiedzy trzeba mieć, żeby myśleć, że jak się zrobi superbohatera, to się to na pewno sprzeda. No to nie ma sensu. Ja nie widzę problemu, jeżeli gra nie zmusza cię do kupowania czegoś w środku gry. Wiecie, że jest free to play, ale w środku trzeba coś kupić, żeby móc w ogóle grać. Ale w momencie, kiedy masz na przykład same skórki i to jest tylko kwestia tego, czy ty chcesz to kupić, czy nie, to ja nie widzę problemu żadnego. Jeżeli to w żaden sposób cię nie boostuje. Kogo to będzie interesowało? Jakiego klienta będzie interesowało to, że to jest kopia, jeżeli klientowi podoba się ta gra, a oni zjebali i do tego zawiedli wszystkich fanów, więc to tak nie działa, że oni powiedzą, no bo oni od nas kopiowali i w sumie to nie powinniście w to grać. Nie, nie, klient będzie miał to w dupie. Bo to nie o to chodzi. Klient nie będzie ich żałował. No to na przykład nie jest akurat mój typ gier, ale słyszałam bardzo dużo opinii, którzy lubili, ludzi właśnie, którzy lubili Overwatcha, że naprawdę dobrze im się gra w Rivalsa, więc jak ktoś chce spróbować, jeszcze do tego jest darmowy. Nie widzę żadnych przeciwwskazań. Oprócz może tego, że jak wam się spodoba, to może być problem z czasem, jak pracujecie. <laughs> Nie, ale to tam wiecie.
Są przedstawione za ładnie, jednowymiarowo, tak żeby tylko ucieszyć męską gawieć, męską część publiki. Od lat nie jest mi po drodze z Overwatchem, który w przypadku męskich bohaterów oferuje zróżnicowany typ ciała, natomiast kobiece to niemal
No mnie trochę gryzie w oczy, mimo że gameplay mi się podoba. Palworlda na przykład Palworld mocno mnie odrzucił, przez to, że podobny do Pokemonów. Ale no ja na przykład nie mam takiego problemu. Palworldem się grało i wręcz moim zdaniem ludzie powinni być źli na Nintendo, że oni nie zrobili ludziom takiej gry, bo mieli gotowe wszystko praktycznie. Wystarczyło coś takiego zrobić. A dupa, nie zrobili. No jakby sorry, ale oni zrobili. Z kogo to jest problem? Nic tylko korzystać. Blizzardowi dupa się pali i pali. Oho, tam jest... Tam to już niezły stos jest, nie? Pod nimi. <laughs> Ale Palworld zrobiło parę osób, Valheima też zrobiło parę osób, dlatego nie były też zjechane do dna. No tak, bo to jest różnica między tym, co wydaje mała firma, a taka, która już na rynku ma pozycję i tak naprawdę powinna wydać naprawdę w zajebistym stanie gry, więc no ja bym się tu trochę z tym nie zgodziła mimo wszystko. Bo w Palworldzie kontentu było naprawdę na dużo godzin.
zawsze kopiuj wklej z tego samego szablonu, z ledwie garścią różnorodności.
Widzę, że Marvel Rivals idzie teraz tą samą ścieżką. Wszystkie postacie kobiece są wysokie, szczupłe, biuściaste i mocno odkryte. Męskie natomiast są pozakrywane, oczywiście poza Hulkiem.
Oh yeah.
Może warto zrobić wokół tego nieco hałasu? No albo dalej. Nie jestem fanem designu tych postaci, zwłaszcza Luny Snow, która widać, że jest przygotowana dla męskiego widza. No i mamy tu również poważny problem z brakiem różnorodności.
Oho.
Sama gra wygląda jednak na taką, która może być fajna. Co o niej myślicie? No i co? No a to, że tak jak w takich sytuacjach się zwykło mówić, rynek zweryfikował.
No i gówno.
No a zweryfikował tak, że na najróżniejszych platformach, na których Marvel Rivals jest dostępny, a gra pojawiła się 6 grudnia, dopiero 6 grudnia miała swoją premierę, przekroczył już 10 milionów aktywnych graczy.
O shit.
Ba, sam
To nawet nie ma sensu reagować na nich, bo to jest głupie po prostu. Nie można reagować na każdą głupotę, bo idzie zwariować po prostu. Wyobraźcie sobie, że pracujecie w gastro i reagujecie na każdą głupotę, jaką usłyszycie od kogokolwiek wokół. Pracując na przykład na 12-godzinnej zmianie. Przecież to idzie zwariować.
pik na Steamie, jeśli chodzi o tą grę, wynosi już prawie pół miliona w jednym momencie graczy, więc no to jest naprawdę super wynik, jak na świeżynkę i jak patrzy się w porównaniu z innymi dużymi grami, jakie wyszły w tym roku.
Nice. Aha, dobra.
I pewnie będą pojawiać się nadal głosy, że ej, gra przygotowana wyłącznie dla chłopów, którzy lubią oglądać tyłki i w ogóle cycki i tylko dla męskiego widza widać, kto tutaj jest targetem, i pewnie będą także nawoływania do jakiegoś bojkotu, wiecie, tak jak w przypadku, nie wiem, Hogwarts Legacy albo
A ja? Ej, dobra. Ale statystycznie, która płeć więcej gra? Tak, w sensie można odpowiedzieć, nie? No, odpowiedź myślę, że wszyscy znamy. Ale to w takim razie jaki jest problem, że wybierają i robią gry pod target? <laughs> Jakby... O co chodzi? Jak chcesz sprzedać produkt, to wybierasz, jaki ma być ten produkt i do jakiej grupy docelowej. To jest logiczne. Czemu oni chcą zrobić z marketingowej logiki jakieś, nie wiem, fikoły?
innych gier. Będą się skrzykiwać na jakieś środowiska, na
Globalna demografia graczy, nowoczesne trendy. W ciągu ostatnich kilku lat liczba graczy wzrosła, a różnice płciowe zaczęły się zmniejszać. Dane wskazują, że około 45-50% graczy to kobiety, a reszta to mężczyźni. W 2019 roku Newzoo wskazywał, że 48 graczy na całym świecie to kobiety, a 52. Czyli powoli się to zmienia, że coraz więcej kobiet gra w gry. O! Tradycyjnie mężczyźni dominowali w większości typów gier, szczególnie w grach FPS, strategicznych oraz e-sportowych. Badania pokazują, że mężczyźni częściej angażują się w gry o większym stopniu rywalizacji. Zastanawiam się, czy to liczy gry na telefon. Kobiety częściej preferują gry oparte na fabule, symulacje społeczne, gry mobilne oraz casualowe.
O, dobra, liczy to gry mobilne. Okej, to już są złe badania. <laughs> Podaj te same dane, nie wliczając w to gier mobilnych. Ciekawe, czy da radę. Więc jeśli spora część moich koleżanek też lubi popatrzeć na ładny damski tyłeczek. Tak, Krzyniu, ja na przykład też lubię, jak kobieta jest ładna w grze. Czyli na komputerach, osobistych konsolach i innych tradycyjnych platformach. Do grania wyniki badań pokazują nieco inne rozkłady płciowe, ponieważ gry mobilne, które często przyciągają więcej kobiet, są wyłączone z analizy. Oto najważniejsze dane. Demografia graczy bez gier mobilnych. Fajnie, podoba mi się, że to zaznacza. Bez uwzględnienia ich w 2020 roku mężczyźni stanowili 63% graczy konsolowych i PC. Kobiety stanowiły 37% graczy na tych platformach. Tak czy inaczej więcej jest facetów, nie wliczając gry mobilne. Dowiedziałam się przy okazji, że jako kobieta powinnam grać w grę <laughs> mobilną. Ale no wiadomo, o co chodzi. Nie wliczając to gier mobilnych wychodzi dalej, że większość to jest faceci. To są faceci po prostu.
Na innych platformach i mówić, nie grajmy w tą grę, bo ona jest seksistowska.
No, w każdym razie gracze na PC i na konsolę tam było ponad 60% to mężczyźni, więc dlaczego mieliby nie kierować tych gier do mężczyzn? No, mi się wydaje to dosyć logiczne. Plus, tak jak też pisaliście, niektóre kobiety też lubią sobie popatrzeć na ładne postaci. Nie oszukujmy się, ja na przykład wolę, jak babeczka w grze jest ładna niż brzydka, <laughs> więc... No nie wiem, może to tylko ja i dekluję. O, i znajome Krzynia lubimy, ale no jednak ktoś tam lubi. Ja gram na fonie w gry typu TFT czy Marvel Snap, czyli to samo może zagrać na kompie. A no to wiesz, to też zależy, bo dla mnie gra na telefon to są te takie, wiecie, z tymi głupimi reklamami, tym gównem ogólnie, nie? Co innego, jak masz taką samą grę na telefonie, jaką masz na pececie. No ja na przykład w takiej nie gram i raczej na telefonie po prostu bym nie chciała, bo byłoby mi niewygodnie. Ale takie już są, myślę, spoko. I może nigdy nie korzystałam.
Przedstawia kobiety tylko w ładny sposób. I tego się możemy spodziewać, ale jak pokazuje przykład tych liczb, o których wcześniej mówiliśmy, gra raczej obroni się sama. I naprawdę dajcie żyć. Ja nie wiem, w czym tkwi problem, że w grach pojawiają się ładne kobiety. Gra się dobrze sprzedaje, ma naprawdę sporą publikę, no nic tylko
Nie ma w tym problemu, po prostu boli ich dupa.
się cieszyć, a niektórym środowiskom to przeszkadza. Ale żeby nie było, to działa także w drugą stronę, bo są tacy, którzy uważają, że w grze oj, niezbyt ładnie została przedstawiona ta postać.
To niech nie grają.
I to jest świeży case.
Ciri z ostatniego, z pierwszego właściwie cinematika Wiedźmina 4. Przecież te głosy, które tam się pojawiają, że ej, że za brzydka, że za pucułowata, że ma botoks w twarzy, no to też są niedorzeczne, naprawdę.
Nie, no botoks to nie, ale...
Szczególnie jak się zastanowicie nad tym, że Ciri jest już tam starsza i styrana życiem i po wielu różnych bitwach, starciach, ratowaniu świata i tak dalej.
No, to mi się nie podoba.
Come on. No i oczywiście po trzecie, Ciri u Sapkowskiego nigdy nie była jakąś seksbombą, więc tu także bym uważał, bo jeśli ma być w miarę wiernie
No. No oni i tak podobno zrobili bardzo małą tą bliznę na twarzy, bo chyba Kluje mi pisała, że w książkach ta blizna na twarzy, którą miała Ciri, ją oszpecała, a tutaj to dodaje jej charakteru, więc no też tak.
z oryginałem, no to Ciri była tam raczej nazywana brzydulą. Wystarczy sięgnąć do materiału źródłowego. No, ale to oczywiście taki wątek poboczny, bo mówimy o Marvel Rivals, grze, która odnosi spory sukces,
Foot?
która jak widać jednak niektórym już przeszkadza i myślę, że faktycznie i chwila, moment, doczekamy się jakiegoś bojkotu, że Luna Snow jest za ładna albo ma zbyt wyeksponowany tyłek, to niedopuszczalne, tak być absolutnie nie może. Otóż może i twórcy to robią, zrobił to Stellar Blade, zrobił teraz to tutaj Marvel Rivals i myślę, że twórcy już przestaną się patrzeć na to, co tam jakieś środowiska mówią, że tak to kobieta nie wygląda, tylko będą robić swoje, patrzeć, jak im się gra sprzedaje i cieszyć się pochlebnymi recenzjami, bo to koniec końców jest zawsze najważniejsze.
No jak nie wygląda? Są różne kobiety.
No i tyle w tym materiale. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy to znowu rodzi się nam tu jakaś afera? Być może na miarę Tracer i Overwatcha, gdzie faktycznie to swego czasu było dość głośne.
Tak. Będzie na stówę.
No ale komentarze są do waszej dyspozycji.
Nie wiem, czy akurat jeśli chodzi o Rivalsa, ale mam wrażenie, że teraz ludzie będą się bardzo, ale to bardzo doczepiać gier. Jedna strona będzie się doczepiać do tego, że jest za mało woke i wszystko jest za piękne, a druga strona będzie się doczepiać, że jest za bardzo i zamiast znaleźć złoty środek, to każdy <laughs> będzie szedł w jakieś skrajności, bo to już się zaczęło, patrząc na to, co się działo i dzieje przy Ciri.